Witam na kanale Magia Kuchni. Dzisiaj upieczemy wianek drożdżowy z jabłkami. Dzisiejsze ciasto będzie przygotowane mniej więcej z podanych składników, czyli jabłka, mąka, cukier, mleko, masło oraz drożdże. Na początek zajmiemy się zaczynem. Do miski kruszymy czterdzieści gramów świeżych drożdży. Dolewamy mleko. Ono musi być tak letnie. Wsypujemy jedną łyżeczkę cukru i dwie łyżeczki mąki pszennej. Drewnianą łyżką wszystko dobrze ze sobą mieszamy, żeby się składniki połączyły. Przykrywamy ściereczką i odstawiamy na piętnaście minut, żeby nasz zaczyn zaczął pracować. Po piętnastu minutach, jak Państwo widzą, zaczyn już pięknie zaczął pracować. Dodajemy kolejne składniki. pięćset gramów mąki pszennej. Tutaj odrobinkę sobie zostawmy do podsypywania później przy zagniataniu ciasta. Teraz sto pięćdziesiąt gramów cukru, dziewięćdziesiąt gramów roztopionego i przestudzonego masła oraz jedno jajko. Wszystko ze sobą mieszamy. Łyżką drewnianą, jak tu Państwo widzieli, dokładnie ze sobą połączyliśmy składniki. A jak już się połączyły, przekładamy na stolnicę, podsypujemy mąką i zagniatamy. Pracujemy, pracujemy, ręka będzie bolała, ale troszeczkę trzeba popracować. To ciasto się na początku klei, więc leciutko sobie podsypujmy mąką. Ono zmienia konsystencję, jak Państwo tu widzą, już tak dużo nie ma, nie trzeba podsypywania. Przestaje się ono już lepić do stolnicy, do rąk. A na koniec już w ogóle jest fajnie plastyczna. Formujemy kuleczkę, wsadzamy do miski wsypanej leciutko mąką i przykrywamy ściereczką do wyrośnięcia na mniej więcej godzinę. W tym czasie przygotujemy resztę sobie składników. pięć jabłek obieramy, trzemy na tarce o dużych oczkach. Zasypujemy jedną łyżeczką cynamonu i jednym cukrem waniliowym. Jeżeli ktoś lubi słodsze ciasto, może tutaj dodać troszeczkę więcej zwykłego cukru. Myśmy pozostali na tej jednej, jednej torebce cukru waniliowego. Wszystko ze sobą dobrze mieszamy i odstawiamy, żeby jabłka przeszły smakiem cynamonu i cukru. W międzyczasie, jak Państwo tu widzą, ciasto nam mocno urosło. Przekładamy na stolnicę i musimy pozbyć się niechcianego powietrza, czyli jeszcze kilka minut bierzemy i wyrabiamy to ciasto.
Jak już uznamy, że to powietrze nam wyszło, to niepotrzebne, zaczynamy ciasto rozwałkowywać. No tak, tu będziemy troszeczkę walczyć z ciastem drożdżowym, bo tu rozwałkujemy, tu się ściąga, ale tak powolutku, powolutku. Robimy to w prostokąt. Nasz prostokąt ma wymiary pięćdziesiąt pięć centymetrów na trzydzieści pięć centymetrów, ale to nie znaczy, że Państwo również muszą mieć takie wymiary. Następnie olejem smarujemy ciasto i wykładamy na nie jabłka. Jabłka są odciśnięte z nadmiaru soku, ponieważ inaczej nam to ciasto nie wyjdzie. Nasze jabłka wyjmujemy z miseczki i rozkładamy po naszym cieście drożdżowym na całej dłu-, szerokości, długości, jakoś taką równomierną warstewką, jak Państwo tu widzą. I teraz zaczynamy powolutku nasze ciasto drożdżowe zwijać. Powolutku, dwoma łapkami robimy rulonik, zawijając pięknie nasze ciasto w wałeczek. Wałeczek zostawiamy spojeniem do dołu i ostrym nożem kroimy na pół nasze ciasto. Jak już przekroimy, jeden koniec zlepiamy, a resztę zawijamy w taki wianek. Państwo widzą, nic trudnego, po prostu ten zakręcamy. E, tradycyjna blacha z ku-, z kuchenki, papier do pieczenia, na to wykładamy nasz wianek, który ułożyliśmy w kółeczko. E, jeden bok żeśmy już wcześniej zlepili, teraz końcówki zlepiamy drugiego boku i, e, smarujemy nasze ciasto rozbełtanym jajkiem. Tak przygotowany wianek, przepraszam, zostawiamy jeszcze na piętnaście minut do podwojenia objętości. Po tym czasie wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni i pieczemy około trzydziestu minut. Tak wygląda pięknie pachnący i wyglądający wianuszek wyjęty z piekarnika. No i na koniec lukier. Lukier jako forma ozdoby, ale także uzupełnienia smaków tego naszego wianuszka. Trzy łyżki wody wymieszane z około dziesięcioma łyżkami czubatymi łyżkami cukru pudru. I tak sobie paseczkami uzda-, ozdabiamy nasz pięknie pachnący i wyglądający wianuszek. Życzę smacznego i zapraszam na kolejne przepisy i porady na Magia Kuchni.